Smutną wiadomość. W tej chwili lekarz stwierdził zgon trzeciego naszego pracownika. Operacja wydobycia jakby go na powierzchnię to jest około godziny, godziny czasu. I sytuacja, którą poprzednio mówiłem, widzimy w tej chwili czwartego, nie wiemy, w jakim jest stanie, nie jestem w stanie, nie jesteśmy w stanie na razie do niego dojść. Robimy jak wszystko, żeby jak najszybciej do niego dojść. Także niestety na tą chwilę mamy trzy ofiary i pięć jeszcze osób na dole, do których staramy się dojść.
Czy te lokalizatory wskazują, że pozostałych pięciu górników też jest w tej maszynowni?
E, nie. W tej chwili to, co jest, że jeszcze tak naprawdę dwie osoby są poza. Czyli z tych pięciu, o których powiedziałem, trzy są dokładnie na komorze maszyn, bo to jest komora maszyn. Dwie osoby są na zewnątrz, ale w pobliżu tej komory maszyn. I tak to wygląda na chwilę obecną. Ratownicy pracują, nic dalej nie jestem w stanie więcej powiedzieć.
Jak pan szacuje dotarcie do tego drugiego górnika, który, jak pan mówił, ratownicy widzieli go?
No nie jestem w stanie, ponieważ to, co powiedziałem, jest przygnieciony potężną jakby blokiem skalnym i my nie wiemy tak naprawdę, czy on jest nieprzytomny, bo nie wiemy, co jest pod spodem. Jest to masa kilkudziesięciu ton i więc mamy problem, żeby to albo skruszyć, albo podnieść nieznacznie do góry, no bo to jest, tak jak powiedziałem, potężna masa, mamy tylko do dyspozycji ręczne środki bez maszyn.
A wiedzą już panowie, kogo znaleźli ratownicy?
Wiemy, ale nie chciałbym tutaj wymieniać nazwisk.
Ja rozumiem.
Wiemy.
Mhm.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.